Trudno jeszcze mówić o wysypie elektrycznych pojazdów na ulicach naszych miast. Jako pierwsze pojawiły się małe samochody osobowe, które możemy spotkać także w Świnoujściu. Te niepozornie wyglądające jaskółki elektrycznej wiosny można nazwać motoryzacyjnymi zabawkami w porównaniu z takim oto elektrycznym kolosem, jakim jest autobus miejski Pilea. Przez kilka dni właśnie taki pojazd woził pasażerów komunikacji autobusowej w Świnoujściu. Jego obecność na ulicach nie oznacza jednak, że spółka już go zakupiła. Na razie przyjechał, by kierowcy mogli się przekonać, czy sprawdzi się na naszych ulicach. Testy odbywały się w ramach normalnych kursów. W poniedziałek do testowanego pojazdu na pętli przy kapitanacie portu wsiedliśmy wraz z dyrektorem Rafałem Łysiakiem.
Testujemy autobus, który ma napęd w 100% elektryczny. No, nie mieliśmy takiego jeszcze w Świnoujściu, natomiast rzeczywiście przymierzamy się i planujemy jeszcze teraz w listopadzie ogłosić przetarg na zakup 4 podobnych autobusów o napędzie elektrycznym. Związane to jest z tym, że uzyskaliśmy dofinansowanie do tego zakupu z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko.
Dofinansowanie miasto otrzymało w efekcie zaakceptowania projektu i wpisania go na listę inwestycji zaproponowanych przez Stowarzyszenie Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego. W kwocie ogólnej 25 milionów złotych znalazły się środki na zakup elektryków dla Szczecina, Polic i Świnoujścia. Oglądane od kilku dni na naszych ulicach wozy noszą znak firmowy Pilea. Prezes Łysiak nie gwarantuje jednak, że ostatecznie miasto zakupi takie właśnie autobusy.
Czy to będzie autobus marki Pilea? No tego nie jestem w stanie zagwarantować. Producentów autobusów tego typu w Polsce jest kilku. Są też zagraniczni, także no, przetarg rozstrzygnie, natomiast będzie to tej klasy autobus. Także one w sumie w środku są bardzo podobne i zbliżone do siebie wszystkie. No, zdecyduje ten, który da najbardziej atrakcyjne warunki, nie tylko cenowe, ale również serwisowe.
Podjęcie decyzji co do zakupu tych właśnie wozów nie może jednak zapaść, zanim kierowcy nie uznają, że Pilea to właściwy autobus na nasze ulice. Ważna jest także opinia pasażerów, dlatego test odbywał się w warunkach regularnych kursów. Kierowca tego akurat wozu miał zastrzeżenia jedynie co do mniejszej przestrzeni pomiędzy siedzeniem a pedałami auta. Generalnie jednak pierwsze wrażenia są zachęcające, choć są też uwagi.
Słowackiego, Gierczak.
Opinie do tej pory kierowców są dosyć pozytywne. Bym powiedział, że w większości pozytywne niż negatywne. Aczkolwiek kierowcy zgłaszają nam mankamenty stricte techniczne, czy też swojej pracy, czy też to, co widzą, zgłaszane są przez pasażerów. Wszystkie
Następny przystanek. Plac Wolności.
te uwagi będziemy starali się przekuć w zapisy specyfikacji przetargowej, tak aby autobusy, które zostaną dostarczone, tych mankamentów już nie miały. Po to między innymi takie testy się prowadzi, aby producent też wiedział, gdzie, czy do czego jeszcze się musi przyłożyć.
Czy zatem głos Mai Piórskiej rozlegać się będzie w nowych autobusach?
Wszystko ma swoje plusy i minusy, natomiast zdecydowanie jest tu więcej plusów, myślę, walorów ekologicznych i użytkowych.
Plac Wolności.
Ekologicznych bardziej tutaj w mieście naszym, bo jednak te autobusy będą emitować i mniej hałasu, i mniej zanieczyszczeń. Ekonomia, to znaczy czas pokaże, myślę, że z czasem one też będą bardziej ekonomiczne niż autobusy o napędzie spalinowym.
Tankowanie spalinowego trwa jednak znacznie krócej niż ładowanie elektryka.
Trzeba pamiętać o tym, że po skończonym dniu pracy musi zostać naładowany, bo to ładowanie rzeczywiście nawet przy najszybszych ładowarkach kilka godzin zajmuje.
A ładowarki już macie?
Chcemy zakupić autobusy z ładowarkami pokładowymi na wstępie, tak żeby przynajmniej możliwość było ładowania ze zwykłego gniazdka. Natomiast docelowo też chcemy wyposażyć bazę w jedną ładowarkę taką stacjonarną, szybszego ładowania.
Testowany autobus to najnowsze dziecko polskiej marki ARP e-Vehicles, która powstała po przejęciu spółki Rafako przez Agencję Rozwoju Przemysłu. To pierwszy polski autobus elektryczny, który budzi coraz większe zainteresowanie i to nie tylko w Polsce. Autobus po raz pierwszy zaprezentowany został na targach Transexpo w ubiegłym roku. Do Świnoujścia udało się go sprowadzić wyjątkowo szybko, bowiem kolejka miast oczekujących na testowanie nie jest wcale krótka. Kolejne miasta decydują się na elektryczne autobusy, mimo że ich ceny wciąż nie zachęcają, ale dopłaty unijne już tak.
No, technologia jest, no, z racji tego, że jest nowsza, jest droższa, natomiast jeszcze parę lat temu ona była jeszcze droższa, także z czasem ta technologia elektryczna tanieje. Na dzień dzisiejszy mimo wszystko jest to pojazd droższy około 50% od pojazdu o napędzie spalinowym.
Ale no, tak jak powiedziałem, liczymy na to, że w eksploatacji będzie tańszy. Poza tym, gdyby nie dofinansowanie ze środków unijnych, to pewnie nie zdecydowalibyśmy się na zakup stricte z własnych środków, bo no na dzień dzisiejszy jest to drogi pojazd. Bez dofinansowania raczej nieopłacalny.
Zdaniem prezesa spółki kierowcy poradzą sobie z obsługą nowych pojazdów bez specjalnych kursów.
Instrukcja, zresztą zostali zaznajomieni z podstawowymi zasadami jakby eksploatacji przed wyjazdem, bo sama jazda to polega mniej więcej na tym samym, co w każdym autobusie, także jak kierowca jest uprawniony do kierowania autobusem, poradzi sobie z tym autobusem jak najbardziej, jedynie musi poznać te zasady obsługi, czyli sprawdzić, że jest naładowany, w razie czego zgłosić, że mu się rozładowuje. Także jest dosyć prosty w obsłudze ten autobus.
Czy zatem takie właśnie pojazdy pojawią się w Świnoujściu? Decyzję poznamy już w grudniu, kiedy do Rady Miasta trafi projekt przyszłorocznego budżetu. Jedno jest pewne już dziś: elektryczne autobusy nie są wciąż w Polsce na przysłowiowe pstryknięcie palcem.
Jak się podpisze umowę, to firma zaczyna produkcję autobusu i cykl produkcji przy tego typu autobusach, z tego co słyszałem, to jest około 8 do 9 miesięcy plus no, osiągnięcie homologacji, czyli czas na dostarczenie autobusu od podpisania umowy to jest minimum 10 miesięcy.
Ale pytanie o autobusy elektryczne nie powinno brzmieć czy, lecz raczej kiedy.